Cześć, nazywam się Anna Bartman i jestem architektką wnętrz. Zapraszam Cię do zobaczenia projektów oraz wnętrz, które tworzę. W projektowaniu dla mnie najważniejsze jest to, aby wnętrze było spójne z wnętrzem danej osoby. To znaczy, żeby było spójne z jej charakterem, a nawet z duszą. Dzięki temu projekt jest indywidualny i cieszy obie strony. Często relacja z klientami trwa przez długie lata. Tak było w tym przypadku. Rozbudowuje się dom, dochodzą nowi członkowie rodziny, trzeba coś zmienić. Oprócz projektowania wnętrz zajmuję się również projektem elewacji, ogrodu czy ogrodzenia. Ważne jest dla mnie to, aby cała przestrzeń wokół domu i w domu była spójna. Dzięki temu czujemy się naprawdę dobrze i czujemy się jak u siebie. Dlatego jeśli jesteś osobą, której zależy na tym, aby mieszkać po swojemu, aby brać czynny udział w projekcie, aby dogrywać pewne rzeczy, przegadywać i wzajemnie się inspirować, zapraszam Cię do kontaktu. Zadzwoń lub napisz bezpośrednio do mnie. Ponieważ każdy projekt jest indywidualny i każdy potrzebuje czegoś innego, są trzy opcje projektu. Projekt szkicowy, projekt pełny oraz projekt z nadzorem autorskim. Relacja z klientem jest dla mnie bazą, aby powstał projekt z duszą. Dzięki temu jesteśmy w kontakcie, wzajemnie się poznajemy, a ja mogę stworzyć projekt zrobiony na wymiar dla danej osoby. Jeżeli interesuje Cię tematyka projektowania wnętrz, zachęcam Cię do posłuchania mojego podcastu Z Wnętrza. Jest dostępny na Spotify i YouTube.